Cześć. Witajcie w grze, która zmieni wasze życie. Która pomoże w chwilach smutku. Która pocieszy was i zachęci do zabawy z innymi. Która was rozweseli i pomoże przetrwać smutny i ponury dzień. Widać, piękna muzyczka zawsze nam pomaga. Ta gra nazywa się... Ta, takiej gry nikt nie wymyślił. Ona jest bardzo ważna w, w życiu człowieka. Gra nazywa się Sitting Simulator! Ho, ho, ho. Widać piękne symulator siedzenia. Przynajmniej F P S. Uhuhu. To co? To, to bardzo, bardzo ważna gra. To ona yy, w ogóle nas integruje. Ale dobra. No to by było na tyle. Nara. <laughs> Dobra, nara.